Trzy denary, trzy kielichy, wisielec. Jeżeli chodzi o koziorożca w miesiącu sierpniu, może tutaj iść na urlop. I tu już jest pokazane od razu. Prawdopodobnie gdzieś wypoczniecie, gdzieś wyjedziecie. Przy karcie umiaru w przyczynie problemu wy po prostu czujecie się trochę znudzone, ale i też nie do końca ufacie obecnemu, że tak powiem, otaczającemu wam światu. Jesteście nieufne. Może ja zasłonię tą kartę. No i mamy kartę Królowej Denarów, a Królowa Denarów zawsze nam mówi o koziorożcu, który po prostu jest twardy. Jest twardy, nigdy nie podda się, zawsze wie, od czego ma zacząć, nawet jeżeli ma trudny czas. Przy karcie wisielca z kochankami tkwicie w jakimś zawieszonym związku, tkwicie w jakiejś relacji, której praktycznie jesteście, ale tak jakby was nie było, bo to jakby już jest zawieszone gdzieś, nie możecie tutaj się dotrzeć z partnerem, tkwi u was nuda, rutyna. Postanowicie tutaj zawiesić się gdzieś na chwilę, żeby wypocząć i po prostu odbudować siebie na nowo. Przy karcie trójki denarów z kochankami tutaj jest rozmowa. I ja tu widzę zmianę. Ja tu widzę zmianę, tylko wy sami musicie chcieć. Sami musicie chcieć tą zmianę, sami musicie tutaj działać, bo jeżeli wy nie działacie, no to jak te relacje wasze mają się poprawić? Same się nie poprawią. Bardzo dużo tutaj przy was jest ludzi. Mamy aż trójkę kielichów, będą to jakieś huczne imprezki, lub jakieś tutaj spotykanie się z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Przy karcie trójki denarów, tak, jest to bardzo ogromna towarzyskość, także możecie w miesiącu sierpniu mieć bardzo wysoką towarzyskość i faktycznie tutaj to widać.
I teraz tak, jeżeli chodzi o zdrowie u koziorożca, zwróćcie uwagę na kręgosłup i na zdrowe odżywianie, dlatego że tutaj przy trójce kielichów, no to tak na przykład brakuje Wam zdrowej żywności, takiej, przy której wyczujecie, że po prostu potrzebujecie jej, tak? Czyli zdrowy tryb życia, nie same przyjemności. Jeżeli chodzi o związek, relacje, tak jak już mówiłam, zawiesicie się, będziecie na nią intensywnie pracować. Nie widzę zakończenia, ale stoicie w miejscu tak naprawdę. Więc tutaj będzie trochę walka o ten związek i faktycznie tak to będzie wyglądać. Dla koziorożców, które są wolne, tutaj tarot pokazuje, że poznają prawdopodobnie kogoś w pracy i będzie to osoba bardzo mocno skupiona na materializmie lub wy będziecie bardzo mocno skupione na materializmie i przy karcie kochanków to wy po prostu zadecydujecie, czy ta osoba będzie dla was, czy wy chcecie się spotkać z tą osobą, bo przy karcie kochanków owszem, spotkacie z tą osobą, ale czy ta osoba będzie dla was, no nie wiadomo. I teraz tak, trójka kielichów, no to są randki, to są spotkania, także możecie się zalogować na jakiś portal randkowy, tam flirtować. Jeżeli chodzi o pracę, dobre finanse bez zmian, ale już druga połowa sierpnia szykują się jakieś ciekawe zmiany w pracy. Na przykład, jeżeli jesteście szefami czy kierownikami, będziecie chcieli coś zmienić w pracy, nie wiem, na przykład zmienić wystrój w pracy, jeżeli macie biuro, nieruchomość, to będziecie prawdopodobnie chcieli to zrealizować. Teraz tak, w przyczynie problemu mam kartę Słońce. Ciągle się czymś martwicie i prawdopodobnie są to finanse. Będziecie mieć tu spore wydatki, spore jakieś kwoty do zrealizowania. Jako rada rycerz denarów. Karta mówi o osobie, która jest uczciwa, czyli wy możecie mieć podejście takie bardzo uczciwe, bardzo takie, wiecie, niczego się nie boicie i realizujecie na polu finansowym, ale i też przy rycerzu denarów może wam się trafić taki przyjaciel, który może wam po prostu pomóc. No to tyle.